Na barometrach w Warszawie 1012 hektopaskali.
Sponsorem programu był producent preparatów NutriDrink dla osób starszych do odżywiania w trakcie choroby i rekonwalescencji.
Do wspólnego oglądania programu zaprosił jego sponsor, firma Olimplabs, producent magnezu w kapsułkach Chelamag B6 Forte.
Sponsorem programu była firma Oshee, producent napojów z elektrolitami i oficjalny partner La Liga w Polsce.
Sposób na udany wyjazd za granicę? Krok pierwszy, wybierz fajne miejsce. Krok drugi.
Wejdź do apki Millennium i łatwo wymień walutę w kantorze po korzystnym kursie. I ciesz się podróżą, a wydatki za granicą zawsze będziesz mieć pod kontrolą. Bank Millennium. Inspirowany Tobą.
Pewni swego wiedzą, że świat zaskakuje. Dlatego bank mają pod ręką i zawsze zdążą spędzić czas tak, jak chcą.
Otwórz Alior Konto. Zyskaj nawet 600 zł i 7% na lokacie na start. Alior Bank.
Trudniej ci się ruszyć? Weź kolagen 11 000+, który zawiera składniki pomagające Twoim stawom i aż 11 000 mg kolagenu Peptan. Rusz przed siebie i nie daj się zatrzymać. Kolagen 11 000+ od Doppelherz.
I woke up this morning asking myself, what do I wear to look like a local? That could work. Zalando.
Nowy Opel Mokka z automatyczną skrzynią od 899 zł netto miesięcznie bez wpłaty własnej.
Redukuj. Redukuj! Po zewnętrznej! Znowu bym coś zjadł.
Gramy, przekąszamy i redukujemy tłuszcz w nowych kabanosach Tarczyński.
Innowacyjny ekspres do kawy Philips Baristina. Dziś dobra kawa to zaparzacze, przelewy, skomplikowane maszyny. Nie, teraz wystarczy jeden prosty ruch, by odkryć prawdziwe pyszne espresso. Dołącz do nowego ruchu kawowego. Nowa Baristina od Philips.
Tata zrobił mi opony!
A dla nas kupił? Super, bo na weekend wyjeżdżamy.
Marka, model, rok, kup.
Odkryj szybki i prosty sposób na bezpieczeństwo. Wejdź na oponeo.pl i zmień opony na lepsze w 24 godziny.
Kochanie, mamy jakąś kiełbasę na grilla?
Jakąś kiełbasę? Nie jakąś, Płocka Sokołów, voilà! Bo smak kiełbasy zaczyna się od mięsa.
No to paska.
Się zna. I mówi, że jak mięso, to jakości Sokołów.
Smak zaczyna się od mięsa.
Vivigo. Klikasz i pożyczasz. Nawet 4000. RRSO 0%.
Gotowa, by zabłysnąć nawet bez makijażu? Nowy płyn micelarny Nivea wzbogacony serum. Usuwa do 100% makijażu. Zawiera aż 5% serum z witaminą C. Uwalnia naturalny blask Twojej skóry.
Nowy rozświetlający płyn micelarny Nivea wzbogacony serum. Skóra dla pełni blasku. Nivea dla skóry. Aż 8 na 10 wizażanek zamieniłoby swój płyn micelarny na Nivea. A ty?